Po ostatniej kuriozalnej sytuacji podczas gali Fame MMA 24 oczy tłumu wciąż zwrócone są na dwóch osobników, których szczerze mówiąc zaprosiłbym na małe co nieco, gdybym tylko był samiczką. Marcin Wrzosek wygrał walkę z Pawłem Tyburskim i miał walczyć dalej w turnieju podczas tej samej gali. Jednak do kolejnego starcia nie doszło, ponieważ po walce na ring wszedł Piotr Tyburski, brat Pawła, i przypadkowo spowodował kontuzję u Wrzodka. Po szczegółowych badaniach Marcin Wrzosek ogłosił, że z powodu urazu musi zrobić sobie co najmniej rok przerwy od walk. Paweł Tyburski uważa jednak, że Wrzosek przesadza z reakcją, a działania podjęte przez niego i organizację Fame MMA w celu wyciągnięcia konsekwencji są niesprawiedliwe. Co więcej, jak twierdzi sam Wrzosek, jest to jego jedyne źródło utrzymania i nie ma czym chłop posmarować chleba z szynką. W dzisiejszym odcinku chciałbym nieco przybliżyć wam historię braci Tyburskich, których, nie wiem jak wy, do dzisiaj za Chiny Ludowe nie mogę w ogóle odróżnić. Bez kitu. Zauważcie, że oni mają nawet takie same głosy. Po kolei. Paweł Tyburski, szerzej znany jako Tybori, to postać, która pojawiła się na medialnym radarze nie tylko za sprawką swojej nietuzinkowej stylówy, ale również burzliwej historii życiowej. Urodzony 10 stycznia 1994 roku w Elblągu wraz z bratem bliźniakiem Piotrem nie miał najłatwiejszego startu. Gdy mieli 6 lat, trafili do domu dziecka, co być może wzmocniło ich więź, ale też na pewno wystawiło na wiele prób. Zamiast użalania się nad losem, chłopcy wyciągnęli z tego etapu życia ważne lekcje. Sport od zawsze był dla nich ucieczką i pasją. Paweł rozpoczął piłkarską przygodę w takich klubach jak Olimpia Elbląg, MKS Polonia Warszawa, GKP Targówek, a także KS Konstancin i Sparcie Jazgrzew, gdzie najczęściej obsadzał lewą stronę defensywy. Dziś jednak nie widzimy go na murawie, lecz w zupełnie innej roli. To jednak udział w programie Love Island Wyspa Miłości uczynił go postacią rozpoznawalną. Paweł i Piotr weszli do willi w dwóch etapach i od razu wywołali niemałe zamieszanie. Z wyglądu niemal identyczni, mieli też podobne charaktery, choć jedno ich odróżniało. Tatuaż na ramieniu, którym tylko Paweł mógł się pochwalić. Już od pierwszych chwil w programie zaczęli intensywne podboje sercowe, a celem było jedno: zdobyć partnerkę, utrzymać się w grze i dojść do finału. Ostatecznie Paweł sparował się z Moniką Kozakiewicz, a ich historia nie miała bajkowego zakończenia. Po programie ich związek trwał jeszcze 2 lata, jednak w styczniu 2021 roku wszystko się posypało. Monika opublikowała w mediach społecznościowych screeny, z których wynikało, że Paweł nie dochował wierności. Zdrada zakończyła ich relację, a mimo że celebryta usiłował naprawić błędy przeszłości, nic już nie było w stanie wskrzesić tego związku. Przejdźmy jednak do głównej części materiału, a mianowicie ich debiutu w Federacji Fame MMA. Tam włodarstwo postanowiło od razu polecieć z grubej rury i zestawić przeuroczych bliźniaków z jeszcze innymi bliźniakami, którzy niestety, choć sympatyczni jak pijany wujek przy wigilijnym stole, polegli szybciej niż ustawa przewiduje. Na samej konferencji widać było, że Tyburscy chcieli lekko poddymić i pokazać, że to jednak oni tutaj ustalają zasady gry, to niestety ich rywale starali się uspokoić sytuację, uznając, że oni są tutaj wyłącznie, by dać dobrą waleczkę.
Bracia Tyburscy mają na imię Piotr i Paweł, a bracia Kluk mają na imię Piotr i Paweł.
Ale pierwsi się urodziliśmy, nie? To my jesteśmy oryginałami, oni nie.
Dopiero wyjdzie, kto jest oryginalny, chłopie.
Czyli to jest dla was nie tylko forma sprawdzenia się, ale też takiego objęcia nowego kierunku poniekąd.
Szybko ci wybijemy tutaj ten pomysł z głowy, kolego.
No, jak tak myślisz, to okej.
Co się oszukiwać, warunki fizyczne pary zawodników widoczne są gołym okiem. Trochę jakby porównać hamburgera z wołowiną z antrykotu do dworcowego burgera za 6 zł z tym takim mięsem, które chyba obok nigdy nawet nie leżało. Po tym starciu internet momentalnie zakochał się w braciach Tyburskich. Dosłownie. Sekcja komentarzy w wywiadzie po walce mówi jasno: chcemy braci Tyburskich więcej i więcej. Z chęcią bym bliźniaków jeszcze raz zobaczył. Pozytywne klony w chuj. Dobrze wiedzieć, że po upadku imperium klony mają własne życie. Kurwa jaka faza, nawet głos taki sam.
Znaczy ktoś, kto z nami dłużej przebywa, to bez problemu, nawet idąc tyłem nas rozpozna.
Jak ktoś pierwszy raz widzi, to na pewno jest problem, tak.
Co na duży minus to fakt, że panowie nie stoczyli więcej pojedynków w formule 2 na 2. Jako że to Paweł znacznie częściej brał udział w walkach na gołe klaty, to właśnie jemu poświęcimy większą część materiału. Paweł, nie licząc wspomnianego debiutu, stoczył nie tylko Federacji Fame MMA aż 10 pojedynków. Ponieważ widać było gołym okiem, że facet bardzo mocno przykłada się do treningów, nie dawali mu byle jakich przeciwników typu El Testosteron, choć jak znam losy wszechmaterii, wszystko jeszcze przed nim. Na Fame MMA 8 miał okazję zmierzyć się z niejakim Arabem, który od słynnego wystąpienia w programie Żywy Rap wziął się za siebie i zaczął trenować sporty walki. Niestety, historia Araba to uniwersum wzlotów i upadków, a także ponownych upadków i wzlotów i tak naprawdę sam nie do końca wiem, co już mam o nim sądzić. Co do walki, Paweł mimo tego, że nie próżnował oglądając świat według Kiepskich, dostał od swojego przeciwnika solidną lekcję parteru. I tak naprawdę nie ujmując nic obu panom, pojedynek okazał się nudny jak flaki z olejem. Arab cały czas przenosił walkę do parteru, zaś Tybori, biedny, próbował przenieść walkę do stójki, lecz na próżno. Jako fan mordobicia nie jestem zwolennikiem oglądania pojedynków, które w większości wyglądają jak konkurs na to, kto lepiej zatańczy breakdance'a. Wiem, że parter to silna strona Araba, a walka była w formule MMA, ale chyba doskonale wiecie, o czym mówię. Więcej mordobicia, mniej tarzania się po podłodze. Kolejnym pojedynkiem, który przykuł uwagę publiczności, był ten ze słynnym Soroko, który widać było nie pałał sympatią do symetrycznego Pawła. Na jednym z paneli Gali Prime panowie rzucali się sobie do gardeł, choć to Soroko zdecydowanie miało więcej do powiedzenia. Fakt, nie były to argumenty na poziomie Einsteina, ale przecież jesteśmy w organizacji freakowej, a nie na kanale Sajfana, więc po co te nerwy?
Stary, nie robi to dla mnie wrażenia, czy ty...
Po tym niesławnym monologu federacja postanowiła zorganizować walkę obu panów, bo tak w ramach przypomnienia nie był to panel, na którym Paweł miał stoczyć walkę z Soroko. I tak, wiem, przystojniaczek bił się wcześniej z niejakim Lupą, jednak pozwólcie, że skupię się na tych bardziej kluczowych momentach z jego kariery. Gdy federacja zobaczyła, że pojedynek Soroko z Pawłem może być czymś, co przejdzie do historii, włodarze zorganizowali taki pojedynek i to wcale niedługo po rozmowie, bo już na drugiej odsłonie gali Prime MMA. Na niej Soroko ewidentnie wrzucił na luz, bowiem panowie nie skakali sobie zbytnio do gardeł. Powiem więcej, sam Tybori stwierdził, że Soroko jest na dobrej drodze do wyjścia na prostą, ale wiadomo, jak to jest z tą zmianą na lepsze u tej persony. Trochę jak u Araba, który już wielokrotnie deklarował, że kończy z używkami wszelkiej maści, by później znów do nich powrócić i wcale się nie zdziwię, jeśli będzie się to ciągnęło do końca jego dni.
I to on mnie zaatakował. Na szczęście już jest na dobrej drodze i damy dobrą walkę, bo co mam Wymyślać jakieś konflikty, skoro ich nie ma. No.
Oprócz tego na tym samym panelu Paweł miał zamienić parę słów z Normanem Parke, szerzej znany jako Norman z Parchem. Paweł dość mocno poczuwał się do tego, by zmierzyć się z byłym zawodnikiem UFC, choć czas, jaki panowie spędzili na macie, pozostawiał wciąż wiele do życzenia. Doszło nawet do momentu, w którym to Norman poprosił Tyboriego o to, by ten pocałował jego klapek. Dokładnie, Norman powiedział, że przyjmie walkę z Padawanem, gdy ten pocałuje jego klapek.
Lisz. Lisz mi buta. Wtedy zawalczymy.
Weź się nie zachowuj, nie zachowuj się. Ale nie zachowuj się tak, bo to nie jest nawet śmieszne.
Musisz pocałować moją podeszwę.
Nie mogło zabraknąć wzmianki o wyglądzie bohatera dzisiejszego uniwersum, tylko tak szczerze, facet ma 2 metry wzrostu, super wyrzeźbione ciało, piękną fryzurkę, w jakiej kwestii można się do niego przyczepić, jeśli chodzi o wygląd? Gdyby przyszedł oszpecony z zakolami na pół głowy, to wszystko wróciłoby na właściwe tory, czy jak?
Ale co ty pierdolisz? Ale cały czas gadasz o tym wyglądzie. Non stop o wyglądzie.
Przebieg walki z Soroko był do przewidzenia dla każdego, kto choć odrobinę zna się na mieszanych sztukach walki. Cały pojedynek był dość umiejętnym polowaniem przez Pawła na wątrobę swojego rywala. Soroko dzielny jak lew i odważny, w sumie jak Soroko, nie poddawał się, mimo że jeden z ciosów idealnie wszedł pod żebra. Paweł zdezorientowany całą imprezą stwierdził, że ponownie uderzy na wątrobę, bo i czemu by nie? Soroko skulił się z grymasem i było widać, że najchętniej wróciłby do domu pod ciepłą kołderkę. Sędzia na moment zatrzymał starcie i zaczął liczyć, choć było jasne, że to już tylko formalność. Adam, mimo że wyglądał jak bohater po starciu z walcem drogowym, wciąż nie chciał odpuścić. Soroko po raz trzeci padł na kolana, a sędzia, widząc, że to już nie jest walka, a pokaz determinacji na granicy rozsądku, postanowił zakończyć pojedynek. Kolejnym z kluczowych momentów kariery Pawła był ten, gdy zaczął zaczepiać Alberto na swoich mediach społecznościowych. Alberto bowiem już od początku swojej kariery dawał wszystkim jasno do zrozumienia, że on to byłby w stanie poskładać na łopatki co najmniej połowę ludzkości. Co więcej, warunki fizyczne obu panów były bardzo do siebie podobne, więc czemu by nie spróbować? Alberto z początku nie bardzo był przekonany co do walki z naszym dostojnym lalusiem i cały czas starał się przekładać to spotkanie. Miało nawet dojść do solówki poza kamerami, ale bądźmy poważni. Po co bić się za friko, skoro można za to zgarnąć grube siano? Coś mi się wydaje, że Alberto wówczas trochę się poczuwał faktem, iż jego numer dwutakt był na odbiornikach wszystkich dzieciaków w Polsce. To właśnie to miało być prowodyrem tego, że Alberto niechętnie chciał bić się z Pawełkiem. Dokładnie, Pawełek po prostu miał wtedy zbyt małe zasięgi, do tego te warunki fizyczne, lepiej poczekać, aż zdeka nam urośnie.
Jesteś takim trochę plastikowym kozakiem. Więc powiem ci tak, moja pozycja jest prosta. Ja chciałem z tobą walczyć, ale ty poszedłeś do Prima. Jeśli teraz taki jesteś, wiesz, kozak i tak dalej, to po mojej walce, którą będę miał w High League, łapiemy się, ale ja ci nie daję walki w żadnej gali, tylko się napierdalamy normalnie na ulicy.
Panowie w końcu spotkali się twarzą w twarz na jednym panelu gali High League, gdzie Tybori, nie będący wtedy na karcie walk, podbił do Alberto, usilnie chcąc zdobyć jego uwagę. Jego pojawienie się bez żadnej zapowiedzi nie spodobało się jednemu z uczestników tego zgromadzenia, hardkorowemu koksu. Dokładnie. Robert uznał, że skoro nie występuje na tej gali, niech wróci na swoje miejsce i da się wypowiedzieć tym, którzy zostali tutaj zaproszeni.
Dotrzymasz słowa?
Idź zjedz kanapeczkę, już się uspokój tam, kurde, bo już.
Sadzony!
Nie, to...
Chłopie, chłopie, to nasza konferencja, teraz my gadamy. Daj nam głos, a nie się wpierdalasz tam, słuchaj.
Wiecie, jakby...
I tak w sumie była to całkiem normalna reakcja ze strony Roberta. Przychodzi Paweł, próbuje zebrać cały show, a przecież czas, że tak powiem, na wizji jest ograniczony, więc faktycznie lepiej by było, jakby wrócił na swoje miejsce. Po całym wydarzeniu Tybori odniósł się do słów Roberta, choć uprzedzając, do ich wspólnego pojedynku do dnia dzisiejszego jeszcze nie doszło.
I Burneika, obiecuję ci, jak tutaj siedzę, że kolejny raz jak odezwiesz tą mordę brzydką, to od razu cię walę na trąbę, od razu, nawet nie pytam. Masz szczęście, że mi nawet mikrofon zabrali, żeby mi ci pocisnął, chłopie. Ostatni raz takie coś.
W końcu Tyburski doczekał się walki z Alberto, a samo spotkanie przed pojedynkiem odbyło się w miarę normalnych warunkach. Głównym argumentem Alberto miał być to, że Tyburski ewidentnie przesadza z medycyną estetyczną, zaś głównym argumentem Pawła, że gdyby nie Malik Montana, ten dalej by błaznował przed kamerą telewizji SKTV.
Siemano, tu Albert i mój braciszek Józef.
Tak swoją drogą doszło nawet do parodii tego pięknego spotkania przez dwójkę braci i tak w sumie nawet im się to udało.
Siemanko wszystkim, z tej strony Pablo i mój braciszek Piotr. Chcielibyśmy wam wszystkim powiedzieć, że bardzo was kochamy. Żyjemy tutaj w Polsce już 28 lat.
Żyjemy tutaj już 24 lata.
Od pierwszego gongu walka przypominała chaotyczny pokaz sztucznych ogni. Mnóstwo ruchu, ale sporo ciosów lądowało w próżni. Tyburski od początku wyglądał, jakby miał zamiar urwać rywalowi głowę i wziąć ją na pamiątkę, ale jego przeciwnik sprytnie trzymał dystans, unikając najgroźniejszych uderzeń. Druga runda zaczęła się od kilku kopnięć Alberto prosto w głowę Tyburskiego, ale zabrakło w nich siły, by posłać go na deski. Tybori nie zamierzał dłużej czekać. Wyczekiwał odpowiedni moment, kopnął Simao i gdy zobaczył, że ten jest nieco skołowany, ruszył jak taran. Opłaciło się. Po solidnym ciosie na głowę Alberto osunął się na matę, a Tyburski, widząc okazję do spektakularnego finiszu, rzucił się na niego i zasypał gradem ciosów. Sędzia, nie chcąc oglądać dalszej demolki, przerwał pojedynek, a Tybori mógł świętować wygraną przez techniczny knockout. Wyglądało więc na to, że Paweł miał na koncie 4 pojedynki, z czego 3 przegrał. Znaczy wygrał. Warto wspomnieć o konflikcie Tyburskiego z Don Kasjo. Panowie rzucają się sobie do gardeł aż do dnia dzisiejszego, a w roku 2020 miało nawet dojść do sparingu między przemiłym państwem. Jedni twierdzą, że Tyburski rozmontował Don Kasjo tak skutecznie, że aż zrobił mu z ucha artystyczną instalację. Inni z kolei przekonują, że to Życiński rządził w ringu, a Tyburski sam uznał, że nie ma sensu dłużej tego ciągnąć. Jak dla mnie, gdyby nie Tyburski, Don Kasjo spokojnie by wygrał, a gdyby nie Don Kasjo, to Tyburski bez dwóch zdań wyszedłby zwycięstwo. Logika taka sama jak przy przeglądaniu po raz 10. lodówki, by sprawdzić, co jest w niej, a czego nie ma. Przejdźmy więc do ulubieńca tłumu, jeśli chodzi o kategorię dymy w świecie freak fightów. U boku przystojniaczka tym razem miał zasiąść nikt inny jak Denis Załęcki, również na gali High League. Ku zaskoczeniu wielu, panowie starali się okazać sobie wzajemny szacunek, choć nie mogło zabraknąć chwili niezgody między nimi.
A zrobię ci dziecko w ogóle, nie więc zobaczymy.
Kontrolę.
Kontroluj bajerę, bo się naprawdę zaraz źle skończy dla ciebie.
Dobra, dawaj.
Kontroluj bajerę, czy jesteś dobrze radzę.
Na tym spotkaniu miało nawet dojść do konkursu, w którym to Labryga miał rozstrzygnąć, który ze zgromadzonych wali mocniejsze low kicki. Swoją drogą piękny widok. Denis Labryga przybija piątkę z panem Załęckim. Chyba nie muszę przypominać, jak dziś wyglądają ich relacje. Niestety, pomimo że zawodnicy zrobili, co do nich należało, Labryga nie powiedział, który z panów ma więcej pary w kopycie.
Kto mocniej kopie?
<clears throat> Nie mogę o tym mówić. Po prostu, Po prostu chciałem sobie przyjąć po low kicku, nie?
Musisz, musisz! Ale masz jedną prostą misję.
Ja odpowiem za niego, ja!
Tak w sumie była to chyba jedna z pozytywniejszych akcji w historii gal freakowych, ale wiadomo, gdyby było więcej uśmiechów na twarzy niż agresji, mało kto oglądałby te wszystkie freakowe gale. Z jednej strony najbardziej znany chuligan w kraju, z drugiej był uczestnik Love Island, który na zabiegach kosmetycznych zna się lepiej niż na kombinacjach bokserskich. Z pozoru starcie wyglądało jak spotkanie dwóch bohaterów zupełnie różnych bajek, ale ich doświadczenie w sportach walki sugerowało, że ma być ciekawie. Dodatkowego smaczku dodawała formuła boksu w małych rękawicach, czyli im mniej osłony, tym większa szansa na solidne oklepanie. Walka zaczęła się zgodnie z przewidywaniami. Załęcki wpadł na Tyburskiego jak rozjuszony byk, kilka razy go trafił, ale księżniczka nawet nie mrugnęła. Co więcej, los najwyraźniej postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. W pierwszej rundzie odnowiła się kontuzja kolana Bad Boya, przez co ten bliżej zapoznał się z matą i musiał być liczonym. Zdesperowany Załęcki postanowił, że skoro nie może wygrać czysto, to może chociaż zafunduje nam mały skandal. Najpierw spróbował zapakować Tyburskiemu kolano prosto w twarz, co oczywiście kosztowało go odjęcie punktu. Chwilę później uznał, że skoro i tak już łamie zasady, to może dorzuci jeszcze front kick. To był gwóźdź do jego trumny. Sędzia miał dość i zdyskwalifikował Bad Boya, kończąc walkę w najbardziej absurdalny sposób, jaki można było sobie wyobrazić. Tyburski po całym spotkaniu był wściekły i tak w sumie, co mu się dziwić. Po tym spotkaniu powstała nawet mała kość niezgody między Załęckim a Tyburskim. Jeden nagadywał na drugiego, drugi na pierwszego, choć prawda jest taka, że Denis nigdy nie przyzna się do błędu, a ten błąd tym razem kosztował go jak zwykle bardzo słono. A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Kolejny pojedynek w końcu ukazał się na niekorzyść naszego Freak Fightera. Miał okazję stanąć twarzą w twarz ze znacznie bardziej doświadczonym rywalem, Michałem Pasternakiem. Przez praktycznie wszystkie rozmowy wampir nie dał się wyprowadzić z równowagi Pawłowi, który coraz bardziej zaczął działać internetom na nerwy. Wiecie, jak ktoś jest zbyt pewny siebie, to z czasem zaczyna to kuć po oczach. Pewność siebie to przydatna i mocna cecha, ale jak emanujemy ją na każdym możliwym kroku, to z miejsca staje się osobą irytującą. Tak było właśnie z Pawłem, który coraz bardziej zaczął obrastać w piórka. Pojedynek rozegrano na zasadach K1 i zakończył się punktową wygraną Pasternaka. Wampir od samego początku dyktował warunki, choć mimo dominacji nie udało mu się posłać rywala na deski. Po walce Pasternak zdradził, że już w pierwszej rundzie uszkodził biceps. Mimo kontuzji kontrolował starcie i pewnie dopisał zwycięstwo do swojego rekordu. Po gali wylądował w szpitalu na badaniach, twierdząc, że jedzenie jest tam do bani, a księżniczka może jedynie pomarzyć o rewanżu. A tak całkiem na poważnie, normalne jest, że po takim widowisku Paweł bardzo chciałby, by odbył się rewanż. W końcu to właśnie wampir po długim czasie trochę podpalił jego wybujałe ego. Na jego korzyść mogę powiedzieć tyle, że następne dwa pojedynki wygrał bez większych komplikacji. Był to pojedynek rewanżowy z Alberto, a także upragniony pojedynek z Kasjuszem, oczywiście w formule boksu. To, jak Kasjusz wyglądał po tym pojedynku, przejdzie chyba do historii, bowiem Paweł faktycznie zrobił z jego twarzy przecier pomidorowy.
I tak w sumie słusznie, bowiem Kasjusz zachowuje się zwykle po ludzku jak prymityw. Wielokrotnie też łamał wszelkie granice i nie uważał na słowa, na co Tyburski zareagował w sposób, w jaki Kasjusz chyba oczekiwał, żeby zareagował. Na gali Fame 22 Ultimate doszło do nietypowego pojedynku. Paweł Big Woman Tyburski skrzyżował rękawice z Normanem Parke. Faworyt? Oczywiście były zawodnik UFC, który stoczył już ponad 40 zawodowych walk, ale Tyburski, choć bardziej kojarzony z reality show i upiększaniem twarzy niż z oktagonem, nie zamierzał mu tego zwycięstwa oddać za darmo. Zwłaszcza że formuła pojedynku była nietuzinkowa. Pierwsza runda w boksie, druga w K1, trzecia w MMA. W otwarciu Parke próbował kontrolować dystans, ale Tyburski, dysponujący lepszym zasięgiem, regularnie przebijał się przez defensywę Irlandczyka. W pewnym momencie Big Woman nieco przesadził z precyzją. Zamiast pięścią trafił przeciwnika palcem prosto w oko. Parke wykorzystał moment na złapanie oddechu, po czym wrócił do walki. Ciosy latały w obie strony, ale do końca pierwszej rundy nikt nie potrafił przechylić szali na swoją korzyść. Druga odsłona przyniosła więcej kopnięć i mniej czystych uderzeń. Parke starał się zyskać przewagę, ale Tyburski nie pozostawał mu dłużny. Irlandczyk posłał go nawet na deski. Raz przez haczenie nogi, drugi raz przez popchnięcie, więc sędzia uznał, że to bardziej breakdance niż knockdown. Chwilę później jednak Big Woman wreszcie trafił na czysto i to Parke wylądował na macie. Sędzia go policzył, a zawodnik UFC podniósł się i kontynuował pojedynek. Trzecia runda trwała ledwie 20 sekund w stójce, bo Stormin stwierdził, że czas na bardziej komfortowe klimaty i przeniósł walkę do parteru. Tam zajął dominującą pozycję i zaczął okładać Tyburskiego pięściami i łokciami. Tyburski bronił się jak mógł, ale sytuacja była dla niego coraz trudniejsza. Parke szukał skończenia, jednak ostatecznie walka dotrwała do końcowego gongu. Sędziowie mieli twardy orzech do zgryzienia. Punktowanie starcia, gdzie każda runda była w innej formule, nie należało do łatwych zadań. Mimo to werdykt był jednogłośny. Norman Sparche zwyciężył i mógł dopisać kolejną wygraną do swojego rekordu. Przejdźmy do najbardziej aktualnych wydarzeń. Marcin Wrzosek zakończył swój udział w turnieju Fame 24 w dość nietypowy sposób i to mimo, że pokonał Pawła Tyburskiego. Chwilę po walce na macie pojawił się brat jego rywala Piotr Tyburski, który w przypływie braterskiej euforii postanowił podnieść Wrzoska, a następnie efektownie go obalić. Problem w tym, że żart wyszedł gorzej niż przeciętny stand-up w telewizji, bo Polish Zombie wylądował tak niefortunnie, że nabawił się poważnej kontuzji kolana. Wrzosek nie tylko pożegnał się z turniejem, ale też z oktagonem na kilka długich miesięcy. Rehabilitacja czeka go długa i kosztowna, dodatkowo przyjacielski gest Piotra Tyburskiego kosztował go potencjalną wygraną, zarówno sportową, jak i finansową. Po zwycięstwie nad jednym z faworytów turnieju, Pawłem Tyburskim, Wrzosek był typowany do końcowego triumfu, co mogło wiązać się z pokaźną premią. Piotr Tyburski, widząc, jak jego niewinny żart przeradza się w dramat sportowy, opublikował na Instagramie oficjalne przeprosiny. Na szczęście Federacja Fame postanowiła nie zostawiać Wrzoska na lodzie. Jak poinformował Michał Boxdel Baron, zawodnik otrzyma zwiększone wynagrodzenie za walkę, pełne pokrycie kosztów rehabilitacji, a na dodatek propozycję pracy w federacji. Może i nie zdobył tytułu, a przynajmniej nie skończy jako ambasador maści nastawy. Poprzedni odcinek na temat Wojtka Goli. Kliknij w anotację, aby obejrzeć. Elo.